Nagy
Z wielkim szacunkiem serdecznie witam wszystkich zainteresowanych.
témáról szeretnék beszélni.
Dziś chcę podzielić się niesamowitą historią, która jasno pokazuje, jak ważne jest dbanie o swoje zdrowie i jak potężny efekt może dać odpowiedni środek.
Érdekes információ. Hát belépett az aktivitás rendszerbe egy hölgy,
Problem, o którym opowiem, dotyczy wrzodu na nodze u pewnego mężczyzny.
a lába fekélyesedett.
Jego siostra podjęła aktywne działania, aby mu pomóc i zakupiła produkt ACTIVIDAN z fukoidanem.
De mindenkinek azt mondom, hogy növelni az immunrendszer erejét.
Ta sytuacja była dla mnie odkryciem, ponieważ nie wiedziałem, że właśnie ten problem skłonił ją do zastosowania naszego produktu ACTIVIDAN.
Ne várjuk azt, hogy nekünk problémát, adtuk
Od samego początku zawsze podkreślałem, że ten środek wzmacnia układ odpornościowy, ale nie należy oczekiwać cudownego wyzdrowienia w ciągu kilku dni, regeneracja wymaga czasu.
és megint ez a ez volt szennyeződve, és
Wszystko zależy od stanu organizmu, ile ma lat i jak bardzo jest obciążony.
által észlelhető javulás volt a bőr.
W przypadku tego mężczyzny stan był ciężki, organizm był mocno zanieczyszczony.
Most már megfigyeltük a másik négyes csomagot is, annyira jó
Jednak po zastosowaniu dwóch opakowań produktu poprawa stanu skóry stała się widoczna.
nála, hogy nem is akarták
Jak powiedziała jego siostra, pił go trzy razy dziennie i wieczorem smarował wrzód na nodze.
adni.
Siostra i jej brat byli tak zachwyceni wynikami, że zamówili więcej produktu ACTIVIDAN.
Immunrendszer erősítése, a dé en es helyreállítja a dé en esek működését, meg a
Poprawa była tak znacząca, że sami nie mogli w to uwierzyć. Kiedy poszli na wizytę do dermatologa, lekarz był zdziwiony wynikami i zapytał, co zrobiliście z nogą?
fiatalító hatása
Oni po prostu stosowali produkt ACTIVIDAN, który zawiera wysoko skoncentrowany fukoidan znajdujący się w brunatnicach, co pomogło przywrócić regeneracyjne właściwości organizmu.
a bőr megoldani az immunrendszert.
Jeśli problem jest zlokalizowany w skórze, układ odpornościowy kieruje tam swoje siły i zaczyna się proces leczenia.
Megoldásnak fő az a tartalom benne az algáknak, ez a kiváló japánok, hála az ég.
Fukoidan, który znajduje się w ACTIVIDAN, to prawdziwy dar natury, pozyskiwany z brunatnic. To właśnie dlatego na wyspie Okinawa jest tak wielu stulatków, regularnie spożywają algi morskie.
Lehet jönni belőle, származik,
Oczywiście, aby uzyskać tę koncentrację fukoidanu, która znajduje się w jednej saszetce naszego produktu ACTIVIDAN, trzeba by zjeść półtora kilograma alg, co jest kosztowne, niewygodne i niemożliwe do wykonania codziennie.
annyi és ők használják az algát, teszik egyebeknek,
Jednak dzięki specjalnej technologii ekstrakcji i organicznym związkom nasz produkt ACTIVIDAN jest maksymalnie przyswajany przez organizm i daje natychmiastowy efekt.
tartalomban azt akarják, soha így.
Teraz ten mężczyzna jest szczęśliwy, nosi szorty i chodzi na basen bez wstydu.
Meg viszont az eljárással elkészítve szerves
To dowód na to, że dbanie o układ odpornościowy przynosi realne rezultaty.
kötések viszont
Gorąco polecam każdemu zastanowić się, co można zrobić, aby zadbać o swoje zdrowie już dziś, ponieważ profilaktyka jest kluczem do długiego i zdrowego życia.
szervezet tulajdonképpen ne rövidnadrágba menni,
Nie czekaj, aż sytuacja stanie się krytyczna, zacznij wzmacniać swój układ odpornościowy już teraz z ACTIVIDAN.
fürdőbe hogy én mindenki
Pamiętajcie, wasze zdrowie to wasz największy kapitał.
meg az egészségért,
Zróbcie krok w stronę zdrowia, a nie szkodliwych nawyków.
érdek. Megelőzés a legfontosabb,
Zacznijcie dbać o siebie i swoich bliskich już dziś.
ilyen már
Zamówcie produkt ACTIVIDAN i wzmocnijcie swój układ odpornościowy, aby żyć pełnią życia.
megelőzés érdekében
Dziękuję za uwagę i bądźcie zdrowi.
korábban szedni.